Witam na kolejnym grzybobraniu. Taki wypadzik. Myślę, że z półtorej godziny i będę uciekał dzieciom obiad gotować. Na chwilkę. Mam troszkę rydzów i jak standardowo zaczynam film, jest pierwszy prawdziwek. Pewnie za chwilę się to zmieni, bo już prawdziwków nie będzie i będzie ciężko zrobić film <laughs> od pierwszego prawdziwka. No ale nic, zobaczymy, jak to tutaj się rozwinie ta cała moja wycieczka. Idę sam. Dostałem telefon, że jedna pani chciałaby grzybki. No to trzeba wykorzystać sytuację i śmignąć trochę, pozbierać. Rydzów wszędzie pełno, więc z nazbieraniem nie będzie większych chyba problemów. Wszędzie, wszędzie te mleczajki jodłowe, fachowo nazywane <laughs> przeze mnie bezczelnie rydzami. Wszędzie są, więc tu na kosze dość trochę chyba tego. O, po tej jednej miejscóweczce już mam tyle. Tu kolejne miejsce. Nie widać tego ich pomarańczowego, pięknego koloru takiego. Jest kolejna miejscowa. Jest ich tu też dużo, więc zaraz tu nałapię następne. Odwiedziłem dwie moje miejscówki rydzowe. Tu znowu są rydze, więc zaraz pozbieram. Jest ich dużo. Mam już prawie pół koszyczka, także szybko to idzie. Trochę podpinek po drodze widziałem. Opieniek, kurczę, u mnie się inaczej mówi. E, także nie brałem, bo mało, ale jak będą gdzieś w jakiejś większej kupie, to pewnie będę brał. Są i podpinki, opieńki, ale już takie starszawe. Te ładne, grube ofate są fajne. Niestety nie widać ich tu wiele, a pieniek ładnie obrośnięty opieńkami. Może gdzieś jeszcze znajdę jakieś takie młodsze, ładniejsze. W koszu tyle. Przyszedłem tu, bo są rydze. Pyk. Są rydzyki. No ale jest. Jest i pan muchomor.
Piękny. Ale jest kolega prawdziwek. Wyrosł mu się tutaj na mojej drodze. Może tu do góry widzę, że pełno jest rydzów. Naprawdę pełno. Więc tu nazbieram gdzieś trochę i popatrzę za prawdziwkami, chociaż nie odwiedzam moich miejsc prawdziwkowych. Jest mi to nie po drodze dzisiaj trochę, ale gdzieś może zboczę kawałek, jak będę wracał. Obskakuję tutaj moje rydzowe polanki, prawie cały kosz już mam tutaj w moim lesie, koło domu, niedaleko. Wszędzie rydze. I tu, i tam, i tutaj jest tego cała masa. Także chyba jeszcze tą miejscówę, jeszcze jedną i będę miał koszyczek pełny. Przyjdę popatrzeć na prawdziwki tu kawałek dalej i wracam. Już myślałem, że nic mnie nie zdziwi. Przeszedłem wszystkie moje miejscówki tam, no takie po kraju na prawdziwki. Nic, nic, nic. No rydzyków nazbierałem cały koszyk. A tu pyk przy dróżce, jak już idę do domu. Siedzi sobie prawdziwek pod drzewkiem. Także jest trzeci dzisiaj. No a ja myślę, że to na tyle. Ale i tak fajnie, że w ogóle jakiś jeszcze się trafił, bo byłem przekonany, że, że już prawdziwków raczej nie ma. A dość chwilę mnie nie było w tym lesie. A jeszcze są. Może gdzieś jutro wyskoczę na chwilę, tak typowo na prawdziwki popatrzeć. No nic, zobaczymy. No to teraz mnie temat to już w ogóle pogniótł. <laughs> Wychodzę już z lasu, tam już są, tam są domy. <laughs> A tu kurczę, no mam cały ten koszyczek. A tu taki śliczny prawdziweczek stoi. Na środku drogi praktycznie. Także <laughs> jeszcze na koniec niespodzianka, czwarty dzisiaj. Nie widzę tu więcej, <laughs> ale to też nie ten czas, żeby nie wiadomo ile dookoła rosło. <laughs> A nic, kończymy zabawę na dzisiaj. Może jutro coś tam, bo znajomi dzwonili, że chcą, żebym ich gdzieś tam podprowadził na, na grzyby na chwilkę, to, to pewnie tak się to wydarzy wszystko jutro. Ale o której co jak to nic nie wiem.